Kiedyś zastanawiało mnie to, jak youtuberki mogły mówić, że mają dół od piżamy, a tu są ładnie ubrane. <laughs> Teraz je rozumiem. I tak, mam na sobie moje y, różowe w serduszka onesie i <laughs> ubrałam tylko sobie sweter. I na dodatek mam w tym dziurę ym, gdzieś, gdzie nie chciałabym Wam pokazywać, więc teraz już rozumiem, dlaczego warto nosić piżamę <laughs> i wystroić się tylko od góry, tam gdzie mnie widać. Hej Wam wszystkim w kolejnym filmiku, koniec żartów. Um, dobrze, że Wam nie pokazałam mojego onesie, bo <laughs> e, tak, jest trochę śmieszne. E, I wczoraj miałam maraton z filmikami Matta Davela. Davela? Nie umiem włoskiego. Chyba tak to się czyta. Na pewno podlinkuję Wam jego kanał. I on kręci o minimalizmie. On jest w ogóle, był chyba reżyserem, z tego co pamiętam, filmu o minimalizmie, The Minimalist. I według mnie zasługuje na dużo, dużo większy rozgłos. Ja Was bardzo zachęcam do subskrybowania tego chłopaka, bo jest mega jego kanał. Naprawdę jest cudowny. Widać, jaką pracę w to wkłada. I jego filmiki są krótkie, są zabawne czasami, są mądre, przemyślane i widać, że to jest profesjonalista, jeśli chodzi o tworzenie filmów. Ale już nie przedłużam. Chciałam tylko y, zrobić taki krótki wstęp y, do tego, że on zainspirował mnie do nakręcenia tego filmu. I właśnie ja zauważyłam to już jakiś czas temu i na początku, powiem Wam, na początku mojej drogi do minimalizmu już po odgraceniu swojej przestrzeni, kiedy miałam już um, taką um, idealną ilość rzeczy, powiedzmy, zauważyłam, że ja też wpadłam w taką jedną pułapkę. Czyli oglądając właśnie filmy innych mani- <laughs> minimalistów, tak. <laughs> Oglądając filmy innych minimalistów, mm, chciałam kupować więcej rzeczy. To znaczy, um, szukając butelki na wodę, um, chciałam sobie kupić Hydra Flask.
Mm, szukając butów, e, chciałam sobie kupić te Zero Shoes, czy jakieś inne jeszcze, po prostu buty dla minimalistów. Są portfele dla minimalistów. Właśnie Matt wrzucał e, filmik o pakowaniu i ma torbę taką e, dla minimalistów też. Mm, bardzo fajna torba, mm, powiem Wam, ale jak zobaczyłam jej cenę, trzysta dwadzieścia pięć dolarów. No, więc y, tak. Nie bardzo y, uśmiecha mi się wydawać tyle kasy, ale do czego dążę? Dążę do tego, że pod przykrywką minimalizmu również może kryć się konsumpcjonizm, mogą kryć się reklamy. I nie mówię tu mm, o osobach, które właśnie y, kręcą o tych rzeczach filmiki, bo ja szczerze wierzę w to, że mm, osoby, które ja oglądam, nie robią tych reklam dla pieniędzy y, i jeśli coś używają, to naprawdę to lubią. Ale chodzi o to, że my jako widzowie nie musimy podążać za tymi osobami tak ślepo i nie musimy ym, mieć wszystkich rzeczy, które posiadają osoby, które może w jakiś tam sposób podziwiamy yy, za to, jak ich droga minimalistyczna wygląda. I ja na początku przyznam się Wam szczerze, że y, parę rzeczy zdarzyło mi się kupić, tylko <laughs> dlatego właśnie, że znalazłam to na y, jakimś kanale, moim ulubionym kanale, minimalistycznym też, ale i innych. I może nie do końca mnie było stać na to, ale kupiłam tą rzecz. Y, najlepszym tego przykładem jest mój plecak Kanken, który kosztuje, Jezu, już nie pamiętam, trzysta osiemdziesiąt złotych, coś takiego, co dla mnie to jest kupa pieniędzy i nie zrozumcie mnie źle, ja nie żałuję, że kupiłam ten plecak, bo on mi służy już cały rok, ja go używam <laughs> praktycznie codziennie i, i jest idealny i nie zamieniłabym go na nic innego, ale no nie powiedziałabym, że stać mnie było wtedy na tak drogi plecak i ja te pieniądze <laughs> sobie składałam i może wtedy to była trochę głupota, że wydałam tyle kasy na plecak. Teraz się z tego cieszę, ale w tym, w tamtym momencie myślę, że to nie było zbyt mądre. I właśnie widać Kurczę, widać na tych, może nie, nie obwiniam tych ludzi, naprawdę nie obwiniam innych. Ja też pokazuję różne rzeczy, <laughs> na przykład Kankena czy mojego Kindla i ja nie pokazuję tego w złej wierze, tylko pokazuję to dlatego, że ja kupiłam te rzeczy i jestem z nich bardzo zadowolona, tym bardziej, że nikt mi za to nie płaci, tak? No ale nawet te większe kanały, myślę, że one tak samo robią, że są zadowolone z jakichś rzeczy i to pokazują, bo ludzie szukają różnych alternatyw, ale jeśli nas na coś nie stać, to nie musimy się obwiniać za to właśnie, że nas na to nie stać, że nie mamy wystarczająco pieniędzy, ani tym bardziej nie musimy y, za wszelką cenę tej rzeczy kupować. Jeśli to jest drogie, jeśli nie możemy sobie na to pozwolić, to po prostu tego nie kupujmy. Jest wiele alternatyw, innych, tańszych, może mm, tak samo dobrych, których y, nie ma w internecie, nie są właśnie, może są tańsze dlatego, że nie są tak zareklamowane, nie mają właśnie takiej wykreowanej marki, a może tak samo będziemy z nich zadowole- zadowoleni, zadowolone. I chciałam Wam właśnie o tym powiedzieć, bo chciałam też wrócić do tego filmiku mojego. Czasami tak mam naprawdę, że oglądam mm, jakieś stare moje filmy i przyłapuję się na tym, że sama nie stosuję się do moich rad i do tego, co kiedyś robiłam, co kiedyś mówiłam i co kiedyś u mnie działało i e, trzeba się pilnować na każdym kroku, żeby nie wpaść znowu w tą mm, pętlę taką zakupoholizmu i konsumpcjonizmu, który w tym momencie, w tych czasach jest przerażający. I wydawałoby się, że minimalizm, bycie minimalistą jest takie cudowne i wolne od tych wszystkich um, reklam i tych ogłupiaczy, ale tak nie jest, bo nie zawsze jest tak, że chcemy coś kupić, kto inna osoba reklamuje w złej wierze, tylko dla niektórych może to się przydać, może funkcjonować, a dla innych nie. I to od nas zależy, czy dojdzie do nas, że faktycznie to nie jest dla nas w tym momencie, że może w przyszłości, ale na ten moment nie. I to, że ja nie mogę sobie jakiejś rzeczy kupić, nie świadczy, że nie mogę być minimalistą, jeśli nie mam minimalistycznych butów. I marki też Na tym zarabiają i też wykorzystują to, że jest moda na minimalizm, jest moda na takie myślenie o, o rzeczach. I myślę, że nie bez powodu te wszystkie rzeczy są <laughs> dużo droższe, bo marki wiedzą, że jako minimaliści nie, ich target właśnie to ludzie, którzy są minimalistami lub chcą nimi być i wiedzą, że ci ludzie nie będą kupować na przykład pięć takich samych par w różnych kolorach, jak zrobiłby to przeciętny człowiek, więc podnoszą te ceny i właśnie dużo osób myśli, że jeśli coś jest dużo droższe, to jakość też jest dużo lepsza, ale ym, nie zawsze tak jest i według mnie to jest trochę podejrzane, że wszystko właśnie, co minimaliści reklamują, co polecają, jest naprawdę drogie i czasami faktycznie idzie za tym jakość, ale no nie zawsze, tak jak już mówiłam, więc uważajmy na to, co kupujemy, uważajmy na to, co oglądamy i za każdym razem, kiedy chcemy coś kupić, po prostu myślmy. Czasami to jest ciężkie, bo ja też przechodziłam przez taki okres, właśnie z niego wychodzę dopiero, gdzie myślałam, że już jestem minimalistką w stu procentach, nic mnie już nie ruszy, że kupuję tylko rzeczy, które są mi potrzebne, a to jest bzdura i trzeba się pilnować i właśnie ja teraz robię wszystko, <laughs> żeby z tego błędnego koła wyjść ponownie. Myślę, że teraz będzie to łatwiejsze niż za pierwszym razem, ale no trzymajcie za mnie kciuki i yy, jeśli już jesteście jakiś czas minimalistami, <laughs> to myślę, że wiecie, o co mi chodzi i warto się zastanowić czasami, czy faktycznie yy, dalej propagujemy i dalej yy, wcielamy w życie te wartości minimalistów, które kierowały nami na samym początku i czy o nich nie zapomnieliśmy. Więc tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że kogoś obudziłam, bo to jest coś, z czym zmagają się ludzie na co dzień. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Do zobaczenia, pa!